Pogoń Szczecin jest nieoczekiwanie jednym z najlepszych klubów w Ekstraklasie. Nieoczekiwanie, dlatego że nie ma dobrych zawodników, są tam piłkarze przeciętni. Ma natomiast wyjątkowego trenera. Trenerem jest Dariusz Wdowczyk, który już kiedyś zdobył Mistrzostwo Polski, prowadząc Polonię Warszawa i Legię Warszawa. Ale niestety miał bardzo nieprzyjemny epizod w swoim życiu, mianowicie pracując w Koronie Kielce został skazany za korupcję. I od tamtej pory jest postrzegany jako trener niezbyt uczciwy. Pytanie, czy należy cały czas wypominać mu to, co się stało i za co już poniósł zasłużoną karę? Ja myślę, że nie. Należy dać mu święty spokój. Człowiek odpokutował, pracuje, pracuje bardzo dobrze. Jest jednym z najlepszych trenerów w Polsce, niezależnie od tego, czy kiedyś popełnił błąd, czy nie. I niech mu się wiedzie w tej Pogoni jak najlepiej.